Okej, wiem, że jeszcze nigdy w życiu tego nie słyszałeś, ale do tej pory uczono cię, że ty jesteś tutaj, tu jest teraźniejszość, tu jest przeszłość, a tu jest przyszłość. I uczono cię, że za pomocą tego, co pamiętasz, za pomocą wspomnień z teraźniejszości docierasz do przeszłości i za pomocą projekcji i planowania z teraźniejszości docierasz do przyszłości. Ale prawda jest taka, że istnieje nieskończona liczba wersji ciebie, gdzie tutaj wybrałeś inną szkołę, gdzie tutaj wybrałeś inną pracę, gdzie tutaj wybrałeś inną miłość, gdzie tutaj jesteś biznesmenem, gdzie tutaj jesteś szczęśliwy, gdzie tutaj jesteś smutny i gdzie tutaj jesteś w depresji. Jest to nieskończona ilość twoich wersji rzeczywistości, twoich tak zwanych linii czasowych. A więc z tej teraźniejszości jesteś połączony z każdą linią czasową. Z tego miejsca możesz wybrać każdą możliwą wersję siebie. Jeżeli tutaj twoje myśli, twoje przekonania, twoje nawyki, twoje działania, to, jakie masz wzorce myślowe, to, jakie masz schematy działania są zsynchronizowane na przykład z wersją, w której jesteś milionerem, to stopień po stopniu poznajesz osoby, wydarzają się wydarzenia i różne sytuacje, które prowadzą cię do tej wersji rzeczywistości, w której już jesteś tą osobą.